No miałem zrobić, widzieliście, takie, takie te trzpienie. No i zapomniałem roztoczyć na dużej tokarce otworów. No i teraz na małej tokarce założyłem odwrotne szczęki lewe. No i teraz zakładam sobie tutaj materiał. O. I najpierw będę roztaczał do połowy. A dlaczego do połowy? A po to, żeby nie, nie uderzyć w szczęki. Tu nóż widzicie jaki, taki samoróbka mój, wytaczak. To jest teflon. I będziemy roztaczać. Średnica jest, będzie roztaczania na dwadzieścia osiem. No i zobaczcie teraz. Zobaczcie, z dwóch stron zrobiłem. Praktycznie grat jest, tu kanałek jest, ale ona jest z nadatkiem. O, i kolejna wchodzi. Jeszcze mamy do zrobienia trzy sztuki. Także widzicie, mała tokarka do dużych detali. Po wierzchu ten detal ma czterdzieści trzy milimetry. Tokarka ta moja ma już około dziesięć lat, ale jak potrzebuję jakieś drobne poprawki, to wszystko sobie na niej robię. O. No i kolejna, tutaj grat powstał, grat usuwamy, o, zakładamy. A jutro jest poniedziałek i detale mają pojechać do klienta. O. I szybko, na ręcznym posuwie, oczywiście powolutku, o, ładnie, elegancko wychodzi. Jeszcze jedna. Tokareczka jest na dwieście trzydzieści woltów, ma silnik pięćset pięćdziesiąt watów.
No i sześć stalowych tulejek. Jak jesteście ciekawi, jak to je robiłem, na jednym z poprzednich filmów jest. Także o, sześć tulejek to jest tylko jako podkładki uszczelniające. Także na takiej małej tokaretce Einhell M T B trzy tysiące zrobiłem sobie otworek na F I dwadzieścia osiem. Dziękuję.